Hejka, tutaj ExtremeSteam. Uwaga, pierwszy filmik, no w sumie już drugi, nie licząc zapowiedzi. Chciałbym wam opowiedzieć dzisiaj ciekawą historię. Napadało nam bardzo dużo śniegu, naprawdę. Sam jestem pod wrażeniem, że aż tyle mogło napadać, no ale sam cieszyłem się bardzo. Wyszłem z moim psem, o nazwie wabi się Dino. Skakaliśmy, budowałem sobie iglo, które <laughs> potem zniszczyłem. Nie wiem, czemu ja jestem taki głupi w ogóle. Zniszczyłem. Kot mnie, jak budowałem jeszcze iglo, powiem wam, że jak mnie kot złapał, jak on mnie skakał mi na głowę, wszystko. Ale to było naprawdę tak fajne. Fajnie się dzisiaj ogólnie bawiłem. Byłem przed obiadem na dworze, czyli koło 11, 12. Po 12 jeszcze byłem i koło w pół do 13 do 14 kończyłem to iglo i potem to zrobiłem dziurę, sobie jakiś schowek i to całe zniszczyłem. Ale było fajne, naprawdę polecam wam, jak u kogoś napada bardzo dużo śniegu, to naprawdę wam polecam, bo to jest ogólnie super, że można się pobawić na świeżym powietrzu, nie siedzieć w domu przed telewizorem, przed komputerem, tylko można się naprawdę pobawić. Można też uprawiać różne sporty, na przykład saneczkarstwo, łyżwiarstwo, narciarstwo. Wszystko, co ogólnie można robić na świeżym powietrzu i gdy jest śnieg, więc to jest naprawdę bardzo fajne. Polecam każdemu, czy starszemu, czy młodszemu, aby spędzał właśnie takie czasy na świeżym powietrzu. Naprawdę, dzisiaj to mi się naprawdę bardzo podobało, więc jestem naprawdę usatysfakcjonowany, ale naprawdę super było. Mogę spędzić czas na świeżym powietrzu, <laughs> potarzać się w śniegu. Jeszcze wam powiem, jak byłem na dworze i przeskoczyłem tylko przez płot na taką górkę, tam było dużo śniegu gdzieś. Tyle, tyle, o, tyle. Idealnie tyle, pokazuję, nie? I ten <laughs> byłem na śniegu i tam się też ja robiłem aniołki, wszystko, ale jak ja się wywracałem. Specjalnie oczywiście <laughs> udawałem, że robię reklamę My Country, naprawdę super, polecam każdemu. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę, daj suba. Naprawdę pisz pozytywne komentarze, nie negatywne, pozytywne. Naprawdę dziękuję Wam, z tej strony mówił dla Was ExtremeSteam. Do zobaczenia.